W połowie lat się Agnieszka Holland obok Zanussiego, Wajdy, Kieślowskiego, Falka, Kijowskiego była wszak radykalną przedstawicielką tego nurtu. O jej wczesnych filmach, Niedzielnych dzieciach, zdjęciach próbnych, aktorach prowincjonalnych czy Gorączce krytycy mawiali, że są jak zabieg chirurgiczny. Otwierają świeże, jeszcze niezagojone rany w celu zbadania postępów choroby toczącej polskie społeczeństwo. Alienacja, nietolerancja, polityczne manipulacje, obyczajowa obłuda to patologie współczesności, które młoda reżyserka ukazywała ze szczególną ostrością i szczerością. Tych patologii nie brak również w Kobiecie samotnej, ale w porównaniu z poprzednimi filmami żarliwość społeczno-krytyczna Holland zaczyna powoli ustępować problemom uniwersalnym: samotności, rozpaczliwej potrzebie bliskości, niemożności porozumienia. Kobieta samotna, zrealizowana jako ostatnie dzieło przed wyjazdem reżyserki za granicę, jest też filmem schyłkowym w historii kina moralnego niepokoju. Wątła i choćby chwilowa wiara, że można odmienić chorą rzeczywistość, została w Kobiecie samotnej zastąpiona pewnością, że niczego nie da się zmienić. Bo dzieło Holland to jedna z najbardziej pesymistycznych i tragicznych wizji komunistycznej beznadziejności. To dodać trzeba tu także dzieło przedstawiające środowisko prowincjonalne. Jest to jakby kontynuacja aktorów prowincjonalnych, ale oczywiście w innym sensie, w sensie mentalnym, prezentujące bowiem polski zaścianek kulturowy. Holland nie buduje w Kobiecie samotnej tak częstego w kinie moralnego niepokoju jednostki niesprawiedliwie dotykanej przez los, portretu jednostki, która nie zgadzałaby się na bytowy, społeczny, polityczny marazm czy prymitywizm świata. Rysem zbuntowanego bohatera obdarzona zostaje postać Jacka, ale nie Ireny. Jest ona kobietą bardzo prostą, sumiennie wykonującą swój zawód, pragnącą minimalnego szczęścia, życia, jak powiada, innego niż psa. W nader prosty sposób rozumie stosunki międzyludzkie. System jej wartości nie jest skomplikowany. Ważne są dla niej takie kwestie jak kim jest ojciec, kim matka, czym ma być rodzina, jaki powinien być człowiek, który nosi Boga w sercu i Boga się boi. Ideałami w życiu tej kobiety są czystość, świętość, dobroć. Siebie samą nie nazwie jednak dobrą. Świętość, dobroć, piękno są z innego porządku niż codzienne życie Ireny, ale o istnieniu tych wartości proste serce i prosty umysł samotnej kobiety są jednak przekonane.
Holland nie wydobywa swej bohaterki, chociażby symbolicznie, na przykład pokazując jej bogate życie wewnętrzne, jeśli by takie miała, nie wydobywa właśnie tej bohaterki przez taki zabieg ze świata ludzi pokrzywdzonych, spychanych na margines, ludzi prowincjonalnych, nie czyni z niej bohaterki wojowniczki, a więc o coś więcej niż własne skromne dobro, na przykład kobiety z żelaza, tak? Która by była odpowiednikiem człowieka z żelaza. I to wydaje się być największą zaletą filmu. Najciekawszy kierunek interpretacyjny, moim zdaniem, to trop symboliczny, trop pokazujący, że opowiedziana historia czy zaprezentowane sytuacje właśnie mają wymiar uniwersalny. Mimo wyraźnego osadzenia w realistycznej, prawdopodobnej przestrzeni wielkomiejskiej nędzy i ubóstwa przedmieścia, w filmie nie wskazane jest jakieś konkretne, jak mówiłam, miejsce geograficzne, w którym się rozgrywają wydarzenia. Z informacji pozafilmowych wiemy, że się dzieją we Wrocławiu, ale w filmie nie mówi się o tym wprost. Dzięki temu odbiorca postrzega miejsce jako przestrzeń uniwersalną, znajdującą się wszędzie i nigdzie. Już pierwsza scena filmu, zwróćcie Państwo uwagę na nią, jest symboliczna. Widzimy w niej ciężko pracujących przy układaniu torów kolejowych więźniów pilnowanych przed nadzorcą. Scena ta, niezwiązana bezpośrednio z fabułą, pozornie tylko pojawia się w funkcji tła kolorytu lokalnego. Jej wykładnia znaczeniowa w kontekście filmowej fabuły jest dość oczywista. Człowiek to więzień życia, istota nieustannie trudząca się. Życie to niewola. Prawdziwą wolność od życiowych zmagań przynieść może dopiero śmierć. Tuż po tej scenie następuje sytuacja rozpoczynająca właściwą opowieść o kobiecie samotnej. Widzimy ją, jak budzi się rano w nędznym mieszkaniu, przerażona dźwiękiem budzika nakładającym się na gwizd pociągu. Ciasny pokój Ireny przy stacji kolejowej, w którym wegetuje z synkiem, symbolizuje zniewolenie. Jest znakiem przemocy, miejscem, które inni chcą jej wyrwać, z którego chcą ją przegonić. Nie jest to zatem, jak przystało na dom, miejsce schronienia. To głównie sfera niebezpieczeństwa. Znaczącym elementem są też znajdujące się przy domu tory kolejowe. Jako często eksploatowany rekwizyt europejskiego kina symbolizują drogę, ruch, możliwość wyboru, zmiany miejsca, wyrwania się z dusznego świata. W wypadku biografii Ireny symbolika torów odczytywana być winna à rebours.
Przestrzeń, ruch, suwerenność, wolność w żaden sposób nie współgrają z kondycją życiową i psychiką bohaterki. Jej zniewolenie, uwikłanie w egzystencjalną matnię podkreśla także dużo późniejsza scena, gdy śpiewa synkowi piosenkę, której treść symbolizuje życie bez, mówiąc metaforycznie, życie bez śpiewu. Dumka ukraińska Hej Sokoły wyraża to wszystko, czego w życiu Ireny nie ma. Lekkość, bajkę, otwartą przestrzeń, ruch, marzenie. Pierwsze słowa, które słyszymy z ust bohaterki, są równie symboliczne. Wykrzykuje: O Jezus! Następująca potem sekwencja scen służy nie tylko przybliżeniu codziennego rytmu życia kobiety. Budzi dziecko, pośpiesznie szykuje śniadanie, zjada je w przelocie, zostawia samego synka w domu, jedzie do pracy, po czym wraca zmęczona do domu, obserwując po drodze długie kolejki pod sklepami. A co ważne, pod koniec dnia spotyka ponownie więźniów, równie zmęczonych jak ona, wracających z pracy przy torach. Sekwencja tych inicjalnych scen jest przecież także symbolicznym skrótem ludzkiej nędzy. Pierwsze słowa bohaterki, owe o Jezus, odsyłające do rzeczywistości metafizycznej, transcendentnej, korespondują ponadto z końcową sceną, z końcową animacją w filmie, która odczytywana być może jako ostatnie słowo, tym razem wypowiadane, jeśli nie przez opatrzność, to z pewnością kogoś spoza sfery ziemskiej. Słowo to słyszy dziecko pozostawione przez kobietę samotną w sierocińcu. Samotność to też wymiar wieloznaczny odczytania tego filmu. Samotność głównej bohaterki ma różne wymiary. Mówi ona, powiada w pewnym momencie, i to jakby ogólnie określa jej samotność. Może to dobrze, że tak urządzili nasze życie, że człowiek nie ma czasu na myślenie. By wskazać najważniejsze aspekty znaczeniowe owej samotności i przejść za chwilę do przybliżenia Państwu drugiego filmu, równie pesymistycznego, nawet może bardziej, zwrócę tylko uwagę na te różne aspekty samotności. Przede wszystkim jest samotna jako matka, tak? Jako panna z dzieckiem skazana na ostracyzm środowiska. Jest matką pozostawioną samej sobie. Nie otrzymuje znikąd wsparcia, przez nikogo nie jest rozumiana. Matka, którą dręczy świadomość, że na cały dzień zostawia dziecko w domu bez opieki.
Kiedy idzie pewnego dnia do szkoły i jest tam wręcz osaczona przez rodziców i nauczycielkę, po raz pierwszy widzimy jej zdenerwowanie, kiedy wykrzykuje głośno kwestię, która później będzie się pojawiać na zasadzie leitmotivu w całym filmie: nikt za mną nie stoi. Po czym wyzywa rodziców. Szajka, cholera jasna, wielcy państwo, łatwo osądzać bezbronnego, bo nikt za nim nie stoi. Drugi dosyć istotny wymiar samotności, chyba najbardziej tragiczny tytułowej bohaterki, to samotność emocjonalna, tożsama w jej wypadku z miłością kaleką. Irena poznaje pewnego razu, roznosząc listy, roznosząc renty, młodszego od siebie mężczyznę. W tę postać wciela się Bogusław Linda, trochę histerycznie gra tę postać, ale przez to zapada bardzo w pamięć. Dostarczając właśnie owemu mężczyźnie rentę, mdleje ze zmęczenia w jego mieszkaniu. Potem się po kilku dniach spotykają. Okazuje się, że mężczyzna jest równie samotny jak ona, że jego rodzina również miała takie właśnie różne patologiczne traumy. Nieszczęściem jakby największym momentu życiowego, w którym się bohater znajduje, jest to, że jest tuż po wypadku, po trzyletniej pracy w kopalni, gdzie właśnie wypadek miał miejsce, stał się inwalidą i żyje z bardzo skromnej renty, dorabia jako kolejkowy stacz. Po pewnym czasie odwiedza Irenę w jej mieszkaniu, dochodzi do erotycznego zbliżenia między bohaterami. Ta scena nie jest na pewno romantyczna, jest w takiej konwencji naturalistycznej dosyć przygnębiającej zaprezentowana. Mam nadzieję, że Państwo też będziecie mieli taki odbiór. Jacek niesie pewną nadzieję na trochę lepsze życie niż te, które Irena do tej pory wiodła. Przy nim znajduje przynajmniej do pewnego momentu oparcie i poczucie bycia potrzebną. Zaczyna w niej narastać uczucie, które ją samą zaskakuje. Potrzeba obdarzenia kogoś miłością oraz pragnienie bycia kochaną. Po latach emocjonalnej martwoty i zwierzęcej wręcz walki o byt poddaje się fali miłosnej emocji. Widz dosyć szybko orientuje się, iż samotnie żyjący rencista jest człowiekiem niestałym, emocjonalnie niedojrzałym i nieodpowiedzialnym. Spragniona ciepła i miłości kobieta nie dostrzega wszak psychicznie skaz swego wybranka. Uczucie zobrazowane przez Holland łączy osoby kalekie, wykluczone ze społeczeństwa. Irena jest kaleka metaforycznie. Jako panna z dzieckiem Kobieta samotna, za którą nikt nie stoi. Jacek, dosłownie jako rencista po wypadku, ale także jako mężczyzna niedojrzały emocjonalnie. Oboje są inni, są odmieńcami. Inność, kalectwo Jacka jest czynnikiem alienującym, wykluczającym go z normalnego społeczeństwa. Podobnie rzecz się ma z innością Ireny, panny z bękartem, która wyznacza ta pozycja, ta inność, jej miejsce poza środowiskiem normalnych rodzin. Oboje są słabi. Bunt Jacka wobec rzeczywistości jest czysto werbalny. Na plecach zresztą ma wytatuowany napis „Nie strzelaj do mnie”, a jego dewiza życiowa sprowadza się do przekonania, że człowiek musi mieć pieniądze, dopiero wtedy jest człowiekiem. Nie będę Państwu opowiadała historii Ireny, ona odsłania to bardzo niechętnie. Wcześniej poprzedzona jest opowieść o jej życiu, o jej traumach dzieciństwa, takim dosyć okrutnym zdaniem, okrutnym stosunku do jej własnych emocji. Mówi bowiem: w moim życiu nie było nic ciekawego, same takie rzeczy, o których nie chcę pamiętać. Nie zdradzając właśnie fabuły i zostawiając właśnie Państwa w takim oczekiwaniu informacyjnym. Może tylko wskażę jeszcze te aspekty inne samotności Ireny, o których nie mówiłam. Samotna jest oczywiście także dlatego, że nie posiada rodziny, że nie ma najbliższych krewnych. Kiedy odbywa się komunia, pierwsza komunia jej syna, pojawiają się w jej domu wprawdzie jacyś goście. Jeden z nich jest ojcem chrzestnym Bogusia, ale nie wiadomo tak naprawdę, jakie więzy pokrewieństwa Irenę z nimi łączą. Opiekuje się ciotką chorą na raka, jest to zresztą kolejne rozczarowanie, kiedy ciotka umiera. W tej roli zobaczycie Państwo Sławę Kwaśniewską. Rozczarowanie dlatego, że liczy, jak na biedną osobę przystało, na spadek, który ciotka po sobie zostawi. Oczywiście nadzieje okazują się płonne. Kolejny aspekt samotności głównej bohaterki filmu Holland to także brak przyjaciół, brak towarzystwa, brak jakiejkolwiek koleżanki. Alienacja pogłębia to społeczna, czyli w pracy i w miejscu zamieszkania. I jakby ostatni wymiar samotności to samotność egzystencjalna. Irena bowiem pochłonięta troską o innych, o syna, umierającą ciotkę, kalekiego kochanka, do tego stopnia uwikłana jest w ustawiczny lęk o przeżycie, że w jej codziennym życiu brakuje przestrzeni dla niej samej. Nie doświadcza siebie. Można znów przywołać, znaczy nie cytowałam tych słów, jej słowa: życie jest tak urządzone, że nie ma czasu na myślenie, na sprawy inne niż pompa przed domem, dostęp do wody, ogrzanie przybudówki, światło, ciepły posiłek i tak dalej. Działanie, zapobiegliwość, zwalczanie kolejnych przeciwności losu pokazuje Irenę w jakiejś straszliwej matni.